And the cracks began to show.
Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnych Minecraftowych nowinkach. W dzisiejszych nowinkach przedstawię wam kilka zmian, które uświadczymy już w jutrzejszym snapshocie, tak więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy od możliwości stawiania przycisków na suficie oraz ścianie, czyli na górnej części oraz dolnej części bloku. Na pewno to będzie miłe urozmaicenie dla redstone'owców. Następna zmiana to możliwość dostawania sygnału przez komparator od ramki. Sygnał będzie wydalany przez komparator w zależności od tego, czy przedmiot w ramce znajdował się będzie i czy w jakim kierunku będzie on skierowany. Teraz jedna z lepszych zmian, które dojdą w jutrzejszym snapshocie, czyli możliwość stawiania bloków przez dispenser. Patrząc na tego screenshota, pewnie zastanawiacie się, czy przedmiot musi się znajdować w ramce i ramka musi znajdować się na dispenserze. Uspokoję was, że nie. Ma to na celu pokazać to, iż po naciśnięciu przycisku pojawi nam się Wither. Dispensery, postawiwszy taki blok, będą mogły przywołać Withera. Prawdopodobnie jest to początek dużo, dużo, dużo automatycznych farm. Na pewno będzie można stawiać nasiona przez taki dispenser, potem mączka kostna, no i zbieranie. Więc nowa funkcja dispenserów na pewno swoje dobre zastosowanie w Minecrafcie znajdzie. W plikach gry można znaleźć takie zdjęcie, jak widzicie teraz, które nazywa się Skin Customizer. Prawdopodobnie będziemy mogli edytować tekstury lub różne tego typu rzeczy. Nie wiadomo jeszcze, jak to będzie działać, więc przekonamy się prawdopodobnie w jutrzejszym snapshocie lub troszeczkę później. I na koniec przedstawię wam fajny gif nadesłany przez Dinnerbone'a. Jak widzicie, po urośnięciu zboża villagerowie będą to ścinać. Prawdopodobnie już nie będzie można sobie hodować własnego zboża w wiosce villagerów. Tak więc dzięki za oglądanie, przepraszam za wszelkie przejęzyczenia, lecz nagrywam to o drugiej pięćdziesiąt osiem w środę, gdyż chciałbym wam to wrzucić jeszcze dzisiaj około siódmej, abyście przed szkołą, osoby, które mają ferie, jak sobie wstaną, obejrzeli te nowinki, gdyż jutro dostaniemy snapshota. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki lub jak to ja to już tradycyjnie mówię w snapshocie. Do zobaczenia!